Siemandero, siemandero, chciałem Wam pokazać najnowszą ładowarkę. Wiadomo, przy normalnej ładowarce mamy albo gniazdo typ dwa A C, albo mamy z kablem, albo mamy samo gniazdo i musimy sobie włożyć kabel. Ale tutaj jest normalnie hit. Zobaczcie, słupek dwieście trzydzieści. Z tej strony mamy tylko siłę szesnaście amperów. No i to jest oczywiście ładowarka do hotelu. Mamy tutaj oczywiście typ dwa z ładowarką od Lexusa. Proszę Was bardzo. I moc oczywiście ładowania standardowo dwa trzy K W, czyli dziesięć amperowa. No, powiem Wam szczerze, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. No i najlepsze to jest to, że tutaj są niby jakby dwa miejsca do tego, ale w ogóle nie są oznaczone ani nic, bo tak to wygląda. Także no, mi się wydaje, że, że lepiej tutaj po prostu było założyć po prostu zwykły słupek. Każdy kierowca aut elektrycznych ma ze sobą kabel. Mieć nawet te trzy K W tamtędy puścić, a nie robić takiego czegoś. No ale, ale jest.